Jesienią zakończyła się rekrutacja uczestników projektu eInclusion. W ramach tego działania stu mieszkańców gminy Bełchatów otrzyma bezpłatnie komputery z dostępem do internetu. Sprzęt komputerowy z oprogramowaniem trafi też do gminnych szkół. Do udziału w projekcie zakwalifikowano piętnaście osób bezrobotnych, pięć rodzin zastępczych i osiemdziesięciu mieszkańców w trudnej sytuacji materialnej. W tej chwili trwa procedura przetargowa, która wyłoni dostawcę sprzętu i technologii internetowej.
Składanie ofert do siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Ta procedura jest długa ze względu na to, że wartość szacunkowa zamówienia jest powyżej dwustu tysięcy euro, dlatego wymaga, konieczne, konieczne jest publikacja ogłoszenia w dzienniku Wspólnot Europejskich. <clears throat> Po siódmego kwietnia zostanie dokonana ocena i badanie ofert, które wpłyną do Urzędu Gminy Bełchatów. No i w dalszej kolejności, jeżeli najkorzystniejsza oferta będzie spełniała wymogi, kryteria stawiane w specyfikacji istotnych warunków zamówienia, zostanie podpisana umowa z oferentem i, i oferent ten będzie dostarczał i uruchamiał te komputery u tych beneficjentów, którzy zostali zrekrutowani w okresie jesiennym.
Zakwalifikowani do projektu otrzymają stacjonarny komputer, internetowe łącze, wsparcie techniczne. Wezmą też udział w szkoleniach z obsługi sprzętu. Gmina w tym roku uruchomi jeszcze jeden taki projekt, bo frekwencja przy poprzednim naborze wskazuje, że chętnych było więcej niż przewidzianych miejsc.
Pierwsza edycja spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem. Mieszkańcy, stu mieszkańców już z zniecierpliwieniem oczekuje na komputery. Mam nadzieję, że one wkrótce do gminy Bełchatów trafią i bezpośrednio pod strzechy naszych mieszkańców. Stąd drugi etap. Kolejnych stu mieszkańców będzie mogło się o te komputery ubiegać. Przypomnę, są to bezpłatne komputery oraz bezpłatny internet. Tak więc jest o co e, zabiegać.
Uczestnicy pierwszego projektu komputery otrzymają najprawdopodobniej już w maju. Do tego czasu zakończą się przetargi unijne i zamówiony sprzęt dotrze do gminy. A jeszcze w marcu ruszy nabór drugiej edycji projektu. sto komputerów dla mieszkańców oraz dodatkowe dla świetlic, domów kultury i budynków gminnych. Gmina Bełchatów walczy z wykluczeniem cyfrowym. Skorzystaj z szansy, przyłącz się do sieci.